Baza treningowa w Myślenicach to na pewno dla nas wielki krok naprzód, pod każdym względem. Wisła poszukiwała wielu dróg na to, aby się rozwijać i spełniać te marzenia. Wreszcie mamy coś, co aspiruje do naszych osiągnięć, ale również co odzwierciedla nasze pragnienia. Podgrzewane trawiaste boisko o każdej porze roku do dyspozycji. Sztuczna murawa dostępna w każdych warunkach atmosferycznych i o każdej porze dnia. To daje nam te możliwości, których nigdy Wisła Kraków nie miała. Od dzisiaj to się zmieniło i dlatego ten moment jest szczególny, dlatego ten moment jest historyczny i dlatego dla nas wszystkich ten moment jest wspaniały.
Myślę, że baza, której doczekała się Wisła, jest naprawdę bardzo profesjonalna.
Jest to naj, najładniejszy ośrodek, jaki, jaki widziałem i trzeba gratulować władzom Myślenic, działaczom Wisły Kraków, że doprowadzili do powstania.
No nigdy Wisła nie miała profesjonalnej bazy do, do treningów, do pracy, do przygotowywania się do, do meczów.
Piłkarze mogą czuć się tutaj jak u siebie w domu, w komfortowych warunkach, przygotowywać się do sezonu. I mam nadzieję, że tylko współpraca z trenerem Smudą będzie dalej przebiegała jak dotychczas. Zwycięstwa same przyjdą, kibice zapełnią krakowski stadion, który również w niedalekim czasie zbudowany wygląda pięknie. No i znowu powrócą tłuste lata dla Wisły Kraków.